Jedno z tych rozwiązań, gdy chodzi za nami coś szczególnego, nie mamy czasu, a chcemy zjeść coś naprawdę smacznego. Cześć! Dziś przygotujemy naprawdę bardzo proste ciasto czekoladowe. Wystarczy połączyć wszystkie składniki. W misie mam już śmietanę, dodaję jajka rozpuszczone, ostudzone masło, odrobinę wanilii. Można dodać troszkę aromatu rumowego lub karmelowego. Pozostałe składniki, czyli mąkę, budyń w proszku, kakao i mieszam intensywnie do połączenia. Na koniec dodaję pokrojoną czekoladę. Przekładam do formy, u mnie tortownica 20 cm. Do tego garść świeżych owoców. Do airfryera na około 25-26 minut w temperaturze 160 stopni. Do tak zwanego suchego patyczka warto sprawdzić, czy ciasto jest w środku upieczone. Posypuję słodzikiem w pudrze lub polewam czekoladą, ale posypanie słodzikiem to jeszcze szybsze rozwiązanie, więc wystarczy posypać i mamy pyszne ciasto mocno czekoladowe gotowe. Smakuje pysznie tuż po upieczeniu, jeszcze takie dosyć mocno ciepłe, a po ostudzeniu również znika bardzo szybko, więc sprawdzi się także w śniadaniówce. Zaobserwuj, koniecznie skomentuj, zostaw łapkę. Polecam moje e-booki i pakiety e-booków, gdzie znajdziesz propozycje na każdą okazję na cały rok. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!